Kiewicz, kto będzie startował do Senatu, co się mówi w tej chwili o Izbie Samorządowej w Senacie, jaki jest ogólny problem i jak my mamy lekką ręką oddać, powiedzmy, przyszłe przychody dotyczące kotłowni spółce, no to ja się pod tym generalnie nie podpisuję. Takie są propozycje w tej chwili moje i innych rozwiązań nie widzę. Zgodziłbym się na taką sytuację, gdyby na przykład wszyscy mieszkańcy, łącznie z gminą, łącznie ze spółdzielnią mieszkaniową, kupili kotłownię. Wtedy, wtedy ma to rację bytu. Kupili z kominem, kupili ze złomem, kupili z działką. Ma to uzasadnienie i, i takie, powiedzmy, faktyczne i odbiór społeczny byłby zupełnie inny. W tej chwili są takie decyzje przez Państwa podejmowane i decyzje budżetowe, bo wszystko jest pod względem, powiedzmy, uchwały, czy uchwały budżetowej, czy uchwał innych jednostkowych rady gminy. I ja na ten moment innego rozwiązania nie widzę. Będziemy się zastanawiali poważnie i mocno, jeżeli spółka, której Państwo też broniliście na tej sali, aby ceny były jak najniższe, powiedzmy ciepła, co ma wpływ.
Niezmienne, niezmienne.
No, rozmawialiśmy na ten temat długo w tej chwili. My walczyliśmy o to, żeby wynik finansowy spółki był jak najlepszy, żeby ta wiarygodność była jak najlepiej oceniana. Czy nam się to uda? Zobaczymy. Mamy doświadczenia po trudnym kredycie dla spółki wodno-ściekowej, która też nie miała dobrych wyników finansowych, aczkolwiek istnieje dużo dłużej. Udało się jeden bank przynajmniej zachęcić i, i do tego, że oferta została złożona. Zachęcić też używam tego słowa, bo prowadziliśmy wiele, wiele rozmów, aby ktokolwiek złożył ofertę, bo taki podmiot jak spółka wodno-ściekowa, która ma majątek powiedzmy milionów księgowej wartości sześć czy siedem, tyle wykazano.
I jeszcze uwiarygodnić.
I były problemy z tym i tutaj, no proszę pana, ale jest prezes,
Ale no właśnie, i były problemy przy sześciu milionach, panie wójcie.
Proszę nie przeszkadzać.
jest Rada Nadzorcza, jest walne zgromadzenie i będziemy wszyscy pracowali łącznie z Radą Gminy, aby znaleźć taki instrument, żeby ten kredyt spółka dostała i żeby wynik też, na ten wynik pracujemy, był zamknięcia, powiedzmy, tego sezonu grzewczego spółki jak najlepsza.
Za chwilę udzielę głosu, jeśli
Czy spółka dostanie place, które będzie mogła sprzedawać, nie wiem, pod biogazownię, czy będzie komin zabezpieczeniem, nie wiem, kredytu, czy przyszłe przychody, czy hipoteka z jakiejś tam części. No się będziemy nad tym zastanawiali w tej chwili. W tej chwili jesteśmy na etapie programu funkcjonalno-użytkowego. Spółka zleciła taki program, ma być wykonany zgodnie z umową do szesnastego maja, nie jest to proste opracowanie. I od tego momentu zaczynamy procedurę, w tej chwili procedurę Uruchomienia przetargu na wyłonienie wykonawcy, czyli projektanta i wykonawcy jednocześnie kotłowni. Sprawy finansowe uważam, że będziemy wiązali zapewne no, z końcem oddania tej inwestycji do użytku. Czy to będzie, proszę Państwa, ten sezon grzewczy, czyli ten rok, powiedzmy, budżetowy, czy nam się to, to nie uda z przyczyn, powiedzmy, formalnych. Nie wiem, różne sytuacje, przetargi, zaskarżenia, różne historie. Nie wiem, w tej chwili być może będzie podjęta przez, nawet nie znam do końca procedur, czy przez walne zgromadzenie spółki, czy przez Radę Nadzorczą uchwała, nie wiem, kredytowa i to wystarczy, żeby rozpocząć inwestycje w sensie, w sensie rozpisania przetargu, a o płatnościach będziemy myśleli na koniec roku. I nie wykluczam tutaj żadnej naprawdę opcji. Postaram się wziąć pod uwagę wszystkie elementy, czego Państwo dzisiaj doświadczacie, choćby nie sprzedajemy emisji w tej chwili wszelkich, żeby było pewne bezpieczeństwo, tylko zostawiamy tą rezerwę na, na koniec roku. Dzisiaj równie dobrze mogłaby gmina sprzedać, mieć nie szesnaście tysięcy, tylko dwadzieścia trzy tysiące sprzedać, niech się spółka martwi. Można było taki scenariusz też rozważyć. Jest to niezależny podmiot w tej chwili. Ale tego nie robimy. Być może trzeba będzie jakieś zabezpieczenia inne i nad tym będziemy pracowali. I, i co ja mogę dzisiaj więcej powiedzieć? No. Ja tylko patrzę tak historycznie. Od trzech czy trzech, czterech lat rozmawiamy na temat kotłowni i, i, i nikt lepszego nic nie wymyślił niż to miejsce, w którym jesteśmy. I pozwólmy naprawdę w tej chwili temu organowi działać i tutaj powiedzmy walnemu zgromadzeniu, tak się będę nazywał sam, i, i, i Radzie Nadzorczej, abyśmy ten jakby proces dalej kontynuowali w takiej wersji, którą w tej chwili Państwu przedstawiam.
Dziękuję bardzo. Pan radny Kasprzak, proszę bardzo.
Ja bardzo krótko. Panie wójcie, na jaką rzecz? Dlaczego do spółki? Na jaką rzecz? Na to, żeby rozwiązać problem raz na zawsze. To się ciągnie cztery lata, cztery lata za długo.
Czy jeszcze jakieś interpelacje? Proszę bardzo. Nie widzę. Jeszcze interpelacja.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze jedno słowo, panie przewodniczący.
Tak?
E, głównym powodem były powody budżetowe. Można to tak...
Sarkastycznie można czytać, można czytać literalnie, różnie.
Nie, no oczywiście, nie, to dlatego można tak sobie postawić tutaj wagę i tak położyć te, te pieniądze i tak dzięki, dzięki, dzięki tym pieniądzom, co zostało wrzucone do budżetu.
Panie radny, to miała być interpelacja. W tym punkcie tylko interpelacja.
Jakie to ma znaczenie dla gminy, biorąc pod uwagę problemy, jakie mamy z ciepłem. Tak byśmy porównali te inwestycje, które pan dzięki temu wrzucił do budżetu. Tylko że teraz pan, te, pan tego nie wymieni, bo pan również może powiedzieć, że to kanalizacja. Ale ja również mogę wymienić inne inwestycje, które dzięki temu zostały wrzucone do tego budżetu. Dziękuję.
Rozumiem, że automatycznie przeszliśmy do punktu dziewiątego, zapytania i wolne wnioski.
Proszę bardzo. Zapamiętam, później udzielę głosu. Czy ktoś z radnych chce w punkcie zapytania i wolne wnioski? Nie widzę. Pani sołtys prosi o głos. Czy mam zgodę Rady, aby udzielić głosu?
Pani Ewa.
A proszę bardzo, pani radna Sawicz.
W wolnych wnioskach ja może powiem na temat tej uroczystości, którą mamy trzeciego maja, bo później dam się pan przewodniczącym rady i uciekną nam radni i nie, nie skorzystamy z tego.
Proszę bardzo.
Nie ma ze mną tutaj pani dyrektor Domu Kultury, bo jest chora, ale już mamy przygotowaną trasę, rozdam sołtysom, mamy przygotowane listy uczestników i najważniejsza rzecz to jest taka, że w poniedziałek, ten najbliższy poniedziałek o godzinie dwunastej, panie wójcie, o godzinie dwunastej zrobimy w dużym gronie posiedzenie robocze, na które zaproszeni są radni, sołtysi, księża z czterech parafii, przedstawiciele straży, policji, dyrektorzy szkół, nauczyciele W F u, po to, żeby ta impreza nam wyszła. Co to jest? Jest to sztafeta papieska, bo radni nie wszyscy wiedzą, spotkanie z sołtysami miałam, że troszkę już na ten temat powiedziałam. Praktycznie to w zasadzie jest ta impreza już prawie dopięta, bo jeśli jest ustalona i objeżdżona trasa, jeśli mamy już przygotowane elementy dekoracyjne dla wszystkich uczestników, będzie to w kształcie takiej ryby biało-żółta kokardka i to będzie już przygotowane, natomiast sołtysom tylko dostarczymy to, żeby uczestnikom w dniu biegu wszystkim poprzyczepiać, żeby taki element dekoracyjny mieli. Będzie przygotowany transparent na y, samochód strażacki, flagi papieskie w biało, w żółto-białym kolorze. Po to nawet te elementy dekoracyjne. Chcemy je później wykorzystać do zdjęcia pamiątkowego, które zrobimy sobie przy kościele tam w Milejowie, przy tym kamieniu papieskim, tak nazwę. Poprosiłam też księdza proboszcza, żeby do tych uczestników, do nas wszystkich, żeby jeszcze powiedział kilka słów na ten temat, żeby to było takie spotkanie. I chciałabym, żeby tam właśnie były te zdjęcia. Zdjęcia tych, co biegną, zdjęcia organizatorów, więc mam na myśli tutaj sołtysów, radnych, żebyście Państwo przybyli mniej więcej na godzinę czternastą do Milejowa, żeby można było to wszystko uwiecznić. Była też taka propozycja, żeby może ten bieg zakończyć w lesie, ale my nie wiemy, kiedy on się dokładnie zakończy. Może powiem tak, o, o godzinie dziewiątej jest msza w Milejowie w kościele, dziesiąta piętnaście jest wybieg spod Domu Kultury. Ja może tak przeczytam mniej więcej, bo ja zaraz sołtysom dam te kartki. I jest tak, odcinek pierwszy to jest pod Gochu, ulica Boczna i wieś Szabałówka i tutaj będzie biec Milejów, Osada i Klajów.
Natomiast od Szabałówki do Kajtanówki pod Lewczuka, Milejów Wieś. Od Kajtanówki Lewczuk do Piekiełka, Górne Kajtanówka, może jakoś wieś pomyliłam, bo pominęłam, przepraszam. Ja bym prosiła, żeby tam sołtysi wiedzieli, że to gdzieś jest w pobliżu nich, żeby też tam swoich uczestników dopisali.
Jest to.
Dalej jest Łańcuchów, Piekiełko Łańcuchów Szkoła, to odpowiedzialny tu sołectwo Wólka Łańcuchowska, Łańcuchów Szkoła, Kolonia Ostrówek, tu pan Jóźwiak, i łań, przepraszam, Łańcuchów Szkoła i Kolonia Ostrówek to Łańcuchów.
Łańcuchów. A łańcuchów? A właśnie.
Kolonia Ostrówek do Maryniowa, Kolonia Ostrówek to odpowiada, Maryniów do szkoły, to odpowiada Buba, Maryniów Szkoła do mostu na Wólce Bieleckiej, to Wólka, Biele, Wólka Bielecka i od tego mostu do Białki, tu już bym prosiła Zgniłostrugę na tej prostej całej.
Widziałem to.
Później kolonia od Białki do kolonii Jaszczów pod sklep, Białka odpowiada.
Damian.
Od kolonii Jaszczów do Jaszczowa szkoły.
Sołtysy. A tu jeszcze sołtysy.
Kolonia Jaszczów od sklepu do Jaszczowa szkoły to kolonia Jaszczów. Jaszczów szkoła do wiaduktu Wysołaja. Jaszczów odpowiada. Od wiaduktu ciemną ulicą pod Gorzelnię Wysołaje. Wysołaje Gorzelnia od, do skrzyżowania na Cygance kolonia Wysołaje. Od skrzyżowania pod górę do Popław, tu już Cyganka bierze pałeczkę. Od Popław do Jagusia Popławy biegną. Od pana Jagusia do skrzyżowania na Antoniów. Starościce tu odpowiadają. Od, skrzyż, od teraz od skrzyżowania na Antoniów, od, czyli od skrzyżowania do, od Antoniowa do remizy w Antoniowie, Antoniów odpowiada.
Na czternaście.
Ale od remizy już w stronę cmentarza do Milejowa odpowiada kolonia Antoniów i Zalesie.
Populacja.
Ale tutaj już jak jest pan Gański tam na zakręcie, na wylocie w stronę cmentarza, znowu bierzemy, Milejów bierze pałeczkę, żeby tu przy cmentarzu i na całej tej prostej, tam od zakrętu jak się wyjeżdża w kierunku Antoniowa, to
No ale też idzie ci dwie godziny.